Gadu, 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 gadu nocą. Baju, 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 baju w dzień. Gadu, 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 gadu nocą. Baju, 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 baju w dzień. Gadu, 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 gadu nocą.
Dobry wieczór Państwu. Jest szóstego kwietnia. Minęła godzina dziewiętnasta i cztery minuty. Przy mikrofonie Bożena Szara. Witam serdecznie w radio C F M B dwanaście osiemdziesiąt A M w Montrealu w audycji Jedynka. Proszę Państwa, dzisiaj proponuję zastanowić się nad takim problemem emigracyjnym, pytaniem emigracyjnym, czy było warto, czy było warto opuścić Polskę albo inny kraj, czy było warto przyjechać do Kanady, czy warto tutaj być, czy warto tutaj żyć i zmagać się z codziennością. Dlaczego takie pytanie i dlaczego dzisiaj i dlaczego właśnie w Jedynce? Dlatego, że dzisiejszym gościem Jedynki będzie pani Liliana Arkuszewska, blogerka, autorka powieści pod tytułem Czy było warto? Odyseja dżinsowych kolumbów. Nie ma jej w studio, jest w Ottawie, w swoim domu. Będę się z nią łączyła, ale zanim rozmowa z moim dzisiejszym gościem, wcześniej cytat z recenzji tejże właśnie książki jednej z internautek Danuty Muszczak. Cytuję. Życie człowieka jest sztuką dokonywania wyborów, podejmowania decyzji i ich realizacji, bez względu na miejsce, w którym przyszło mu żyć. Czasami trafi się nam odrobina szczęścia, spotkanie właściwych ludzi, to pomaga. Czasami jest odwrotnie, nieprzewidziane kłopoty, podli ludzie, prawdziwy pech. Niekiedy każdy z nas zadaje sobie pytanie, czy było warto. W przypadku bohaterów książki Czy było warto? Odyseja dżinsowych kolumbów, której autorką jest Liliana Arkuszewska, odpowiedź jest niezwykle ważna, bo to emigracja na inny kontynent, obce zwyczaje, tradycje, sposób zachowania, język. Trzeba prawie wszystkiego uczyć się od nowa. Trzeba być silnym i odpornym psychicznie, by wrastać w nowe środowisko, by radzić sobie z nieznanym, w nieznanym otoczeniu, wśród nieznanych ludzi, by radzić sobie z wątpliwościami i rozterkami, z myślami o naszych bliskich pozostawionych w Polsce. Trzeba walczyć o siebie, o rodzinę, byt finansowy, o dobre samopoczucie, samoocenę, każdą chwilę szczęścia i radości, o swoje miejsce na ziemi. Ten, kto walczy, czasami przegrywa. Ten, kto nie walczy, przegrywa zawsze. Autorką tej recenzji jest Danuta Muszczak, internautka, która wpisała swoją recenzję pod y, fragmentami książki Liliany Arkuszewskiej pod tytułem Czy warto było? Odyseja dżinsowych kolumbów. Zaraz po piosence rozmowa z, jak już powiedziałam, blogerką i autorką powieści. Rozmowy wieczorne jedynki, a gościem dzisiejszego programu jest pani Liliana Arkuszewska, blogerka, autorka powieści Czy było warto? Odyseja dżinsowych kolumbów. Halo Ottawa.
Dzień dobry, dobry wieczór Pani Bożeno i witam wszystkich słuchaczy.
Dobry wieczór. Pani Liliano, bardzo dziękuję, że pani znalazła czas dla nas. Musimy od razu powiedzieć, że książki nie ma jeszcze w Montrealu.
Już jest, już jest, od piątku jest.
Już jest. Od kiedy? Od kiedy?
Od piątku.
Od piątku. A gdzie?
W księgarni polskiej Quo Vadis.
Znakomicie. Czyli mamy książkę już w księgarni.
Tak,
Widzę, że działa pani bardzo szybko.
tak, bardzo szybko. Staram się.
Proszę Państwa, Liliana Arkuszewska napisała powieść pod tytułem, jak już mówiłam, Czy było warto? Odyseja dżinsowych kolumbów. Ja od wtorku, bo wtedy się spotkałyśmy telefonicznie, przejrzałam w miarę możliwości jak najwięcej informacji na temat tej książki.
Tak.
Pani promocja w Polsce, w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie. I pozwoli Pani, że zacznę nie od pierwszego pytania. Pierwsze pytanie zwykle było takie, że jak to się stało, że wyjechała Pani z Polski? Ja zadam inne pytanie, jeśli Pani pozwoli.
Mhm.
Jak to się stało, że zaczęła Pani pisać książkę?
To było osiemnaście lat temu i po prostu miałam takie przykre wydarzenie i z reguły w czasie emocji, w czasie wielkich przeżyć, obojętnie czy to są nieszczęścia, czy to są radości, to emocje tworzą pomysły i mi właśnie przyszedł taki pomysł do głowy, że ja kiedyś o tym wszystkim muszę napisać i całemu światu powiedzieć, jaki ja ból czuję.
Mhm. Mhm.
I ten pomysł mi wpadł. Oczywiście nie zabrałam się od razu za pisanie, bo, bo wtedy były sprawy związane ze znalezieniem nowej pracy, którą straciłam właśnie. I gdzieś tam w środku jednak we mnie on tkwił przez te lata i stał się moim marzeniem, stał się jak gdyby celem, ale praca, po prostu intensywność i, i, i czas, jaki poświęcałam na tą pracę, nie pozwolił mi na pisanie. Także musiałam czekać na odpowiedni moment, no i w tym czasie dojrzewałam. Jak poczułam, że dojrzałam, że to właśnie ten moment już przyszedł, zabrałam się do pisania. To było cztery lata temu.
Czyli po czterech latach e, intensywnego pisania mamy powieść, e, która już od ubiegłego roku jest w Polsce.
Tak. Tak, powieść znalazła się, znaczy została wydana w lipcu zeszłego roku, w lecie, przez wydawnictwo Nowa Res w Gdyni.
Mhm.
Proszę nam powiedzieć, o czym jest ta książka?
Więc ta książka jest powieścią o wyprawie w nowe życie. Jest jak gdyby taką współczesną odyseją Kolumbów lat osiemdziesiątych, dżinsowych Kolumbów, tak myśmy ją nazwali. Jest książką o emigrantach, tej wielkiej emigracji właśnie tych lat osiemdziesiątych. Jest to książka o życia, jest z życia wzięta, jest oparta na faktach. Wszystkie sytuacje są prawdziwe, wszystkie są z życia wzięte. I właściwie jest to, zaczyna się właściwie w Polsce, koniec lat siedemdziesiątych. Później przechodzi sytuacja do Peru, gdzie została we mnie zasiana jak gdyby idea emigracji. Z tą ideą wróciłam do Polski, ale ciągle nie chciałam wyjeżdżać, lecz ta sytuacja beznadziei w Polsce wówczas zmobilizowała mnie do tego, że pewnego dnia w bardzo prozaicznej sytuacji powiedziałam, wyjeżdżamy i wyjechaliśmy.
Wyjeżdżamy, to znaczy kto? Pani i kto jeszcze?
Więc w ogóle prowodyrem, że tak powiem, tej emigracji i wyjazdu był w zasadzie mój szwagier, który od lat chciał wyjechać. Moja siostra wyszła za mąż za mojego przyjaciela i ten mój przyjaciel właśnie wspominał bardzo często emigrację. Oni oboje byli skłonni wyjechać, a ja ciągle nie chciałam. Ciągle mówiłam, biednie, ale w kraju. Aż w końcu właśnie prozaiczne wydarzenie też sprawiło, że jednego dnia powiedziałam, wyjeżdżamy, z tym, że oczywiście miałam na myśli męża i, i córę swoją, i żeby wyjechać z całą rodziną.
A to prozaiczne wydarzenie, które spowodowało pani podjęcie pani decyzji, to było co?
To była kostka masła. To była kostka masła. Ja ciągle wierzyłam, ja jestem z natury optymistką, ciągle wierzyłam, że, że damy sobie radę, że, że masa Polaków jest w takiej sytuacji jak my, że trzeba przeżyć, że trzeba pasa przycisnąć i jakoś to będzie. Ale któregoś dnia właśnie po zrobieniu zakupów zobaczyłam, że zapomniałam o maśle i pojechałam z powrotem do miasta. Pojechałam do jednego sklepu, masła nie było, pojechałam do drugiego. Ja zobaczyłam ogromną kolejkę, takie wówczas były, i zapytałam się, czy, czy mają masło, więc powiedzieli mi, że właśnie czekają na dostawę. Także stanęłam w tej kolejce, ta kolejka się nie zmniejszała, raczej ludzi przybywało i w końcu po trzech godzinach dostałam to masło. Zamiast się cieszyć, to po prostu napadła mnie jakaś złość, jakaś furia, że jak można tracić trzy godziny na Kostkę masła. I po prostu biegłam do domu już taka po prostu rozgoryczona bardzo. I jak przyszłam, to mąż mówi, co ci się stało? Ja takiej cię nie widziałem. Ja wtedy walnęłam tą kostką masła o ścianę i ja mówię, wiesz co, ja tak żyć nie chcę. I powiedziałam mu, że wyjeżdżamy.
To był rok?
To był rok osiemdziesiąty pierwszy.
Czyli w sklepach cukier, nie cukier, ocet, musztarda?
Sam ocet ja pamiętam.
Mhm.
Ktoś mi właśnie powiedział, że jest też musztarda. Ja musztardy nie pamiętam. Pamiętam tylko półki pełne octu.
I wielogodzinne kolejki za prozaicznym kęsem, który, o który bardzo trudno było, o każdą, o każdą rzecz.
Za wszystkim. Tak. A o które nam chodziło i właśnie ten sens życia, który chcieliśmy zdobyć, to, to takie odrobinę tej chociażby normalizacji życia, normalności. To, to właśnie było tym motorem, które podejrzewam nie tylko mnie, ale wielu z nas, emigrantów właśnie lat osiemdziesiątych, zmobilizowała do tego, żeby, żeby opuścić kraj i znaleźć to życie, znaleźć ten dom w innym miejscu.
Bo życie po to jest, żeby pożyć.
No właśnie.
I kiedy pani podjęła decyzję, wyjechaliście całą rodziną?
Więc decyzję podjęłam, podjęłam właśnie w tej chwili. Musiałam mężowi wytłumaczyć, bo on też nie bardzo potrafił zrozumieć, skoro ja ciągle mówiłam, że nie, nigdzie nie wyjeżdżamy, a tu nagle mówię mu wyjeżdżamy. Więc no, rozmawialiśmy, uszykowaliśmy plan, to wszystko jest właśnie napisane w książce, jak do tego doszło. I ym, tą decyzję podjęłam, ja nie wiem, czy to było na wiosnę, w każdym bądź razie wyjechałam we wrześniu po załatwieniu e, wiz do Francji, e, do Peru na wszelki wypadek, tak dla zmyłki, bo moi rodzice wówczas byli na kontrakcie w Peru. I wyjechałam. Każdy z nas starał się o paszport w innym czasie, każdy z nas wyjechał osobno, bo wówczas nie mieliśmy paszportów, trzeba było się starać i były problemy z wyjazdem, a zwłaszcza z wypuszczeniem rodzin całych i z dzieckiem. Także każdy z nas jechał osobno. Ja wyjechałam z córką, dojechałam właśnie do szwagra, który był w Paryżu i na mnie czekał i oboje zaczęliśmy załatwiać formalne sprawy. Potem dojechała siostra. Mój mąż był na ukończeniu doktoratu, także umówiliśmy się, że jak skończy obroni pracę, to dojedzie do nas. Ale dzięki Bogu dojechał wcześniej, bo przed stanem wojennym.
A potem po Francji była Kanada.
We Francji staraliśmy się właśnie o wizę Landed Emigrant Status do Kanady i Kanada była właśnie tą ideą zaszczepioną w Peru przez tą ziemią obiecaną, tak, ziemią chwaloną.
Ziemią obiecaną. Mhm.
Także y, taki był cel i, i za tym celem y, dążyliśmy i staraliśmy się właśnie o wizę. No, stan wojenny bardzo nam pomógł, bo Polakom było w kraju trudniej, ale wszystkim, którzy wyjechali, byli poza granicami Polski, było łatwiej. Rząd francuski udzielił nam pomocy, każdy z nas dostał zezwolenie na legalny pobyt we Francji, także po prostu ulżyło to na pewno w tym, w tej nerwowej sytuacji oczekiwania na wizę emigracyjną Kanady.
A potem zderzenie z rzeczywistością kanadyjską, jakie było?
Takie, którego nie można zapomnieć nigdy. Okropne. <laughs> Okropne było, po prostu było zaskoczenie. Myśmy się nie spodziewali tego, co zastaliśmy. I, i ja pisałam też w książce, myśmy poznali ludzi, którzy byli w Kanadzie i nikt nam o tej Kanadzie właściwie nie mógł za wiele powiedzieć. Każdy mówił, że jest inna, a, a, a nie było konkretów, nie bardzo rozumieliśmy, co znaczy inna, ale wiedzieliśmy z książek i, i z nauki, i, e, że Kanada jest przepięknym krajem, a wiedzieliśmy też, że jest jednym z najbogatszych krajów na świecie, więc spodziewaliśmy się tego bogactwa, tej piękności, a niestety rzeczywistość była inna. Widzieliśmy szare pola, wylądowaliśmy w stolicy Kanady, w Ottawie, właściwie w szarym polu, pustka i, i to był szok, zwłaszcza po ośmiomiesięcznym pobycie w Paryżu.
Jesteście Państwo na emigracji trzydzieści dwa lata, tak, mi, tak wyliczyłam.
trzydzieści dwa lata, tak.
I jak jest teraz?
Teraz jest dobrze.
<laughs> Proszę powiedzieć, czy oprócz pytań, czy było warto, zadawała sobie Pani pytania, co ja tu robię?
Nie.
Nie.
Nie. Nie. Czy było warto? Zadawałam sobie właśnie pierwszy raz sobie zadałam wówczas, kiedy spotkało mnie to przykre wydarzenie, bo do tamtego czasu e, muszę przyznać, że ta emigracja wyglądała różowo. E, nie było łatwo, ale było łatwiej niż się spodziewaliśmy. I po prostu z entuzjazmem, z jakim przyjechaliśmy tu do tego kraju, e, krok po kroku e, po prostu osiągaliśmy to, na czym nam zależało. Szukaliśmy nieustannie stabilizacji i, i tak właśnie to szkoła, to pierwsza praca, druga praca jakoś się udawało. No później niestety był ten szokujący moment, że, że dostałam ciosa, takich ciosów się nie spodziewałam.
Utraty pracy, tak?
Spowodowało, że po raz pierwszy zadałam sobie pytanie, czy, czy warto było wyjechać i czy było warto z tym wszystkim się męczyć. I, I na pewno każdy z nas ma takie pytania, każdy z nas sobie zadaje właśnie w ciężkich sytuacjach. No bo jak jest wszystko ładnie i wszystko się układa, to, to wtedy wiemy, że było warto, także to pytanie nie ma miejsca, ale, ale no, życie nigdy nie jest zawsze piękne i, i każdy z nas ma te ciężkie sytuacje, z którymi się borykamy i, I wówczas właśnie zadajemy sobie to pytanie. A ponieważ Kanada przyjęła nas otwartymi rękoma i jest to kraj, w którym poczuliśmy się naprawdę jak w domu i to bardzo szybko, w związku z tym nie było pytania, co ja tu robię. Ja dobrze wiedziałam, co ja tu robię.
A pytanie, może powrót do Polski było?
Nie.
Nie było.
Nie było.
To znaczy, że, że jesteście takimi już stabilnymi emigrantami. W zasadzie trudno mówić o emigracji, jeżeli człowiek czuje się tutaj jak u siebie w domu.
Jak w domu. Tak, tak. I, i dlatego nie było. My ciągle mamy związek z Polską. Ja jeżdżę regularnie do Polski, to samo mąż, to samo szwagier, siostra. Poza tym my tutaj odnaleźliśmy ten swój dom i wydaje mi się, że dlatego, że przyjechaliśmy właśnie z całą rodziną. Później jeszcze dojechał męża brat z rodziną. Także tą rodzinę przenieśliśmy na ten północnoamerykański kontynent i, i to jest to nasze miejsce. A Polska, wiadomo, będzie naszą ojczyzną, bo tam się urodziliśmy, tam spędziliśmy młodość, tam się wychowaliśmy, tam skończyliśmy szkoły. Te korzenie są bardzo silne. Ale czy na nowo chciałabym, czy ktoś z nas by chciał? Nie sądzę, bo wydaje mi się, że po tylu latach, po trzydziestu dwóch latach, kiedy już zaadoptowaliśmy się tutaj, byłaby to kolejna emigracja. A na emigrację to chyba trzeba młodości i, i dużo sił. <laughs>
Proszę mi powiedzieć, jacy są wasi znajomi, dżinsowi, Kolumbowie? Jakich macie znajomych w, w Ottawie?
Dżinsowi Kolumbowie są bardzo podobni do nas, bo, bo każdy z nas zaczynał tak samo. Każdy z nas zaczynał od zera, od tej pierwszej walizki, pierwszej torby, od poznania języka, rozszyfrowania tych wszystkich dziwacznych spraw tutaj, tych dziwolągów na tym północnoamerykańskim kontynencie. No i każdy z nas był zaabsorbowany szukaniem stabilizacji. W związku z tym pomagaliśmy sobie, mieliśmy te same dążenia, te, każdy co prawda inne cele, ale, ale właściwie te cele sięgały ciągle do tej, do tej stabilizacji. Także jeden, to wiadomo, każdy ma swoje kółko zainteresowań. Jeden chciał mieć dom, drugi samochód, trzeci podróże i każdy z nas powoli to, to osiągał. I tak jak ja mówiłam, że myśmy sięgali po gwiazdy, myśmy marzyli. Ostatnio właśnie tak myślałam o tych marzeniach i sobie uświadomiłam, że myśmy umieli marzyć. Dlatego, że, że tak po tylu latach, jak człowiek popatrzy wstecz, to, to sobie uświadomić, że te marzenie to nie było właśnie fruwanie w obłokach i takie marzenia, tylko, tylko to, to była walka, to był nieustanny upór i praca, żeby dotrzeć do tego celu, żeby te marzenia nasze się spełniły. I w większości e, znajomych praktycznie mogę powiedzieć, że, że właściwie całe to środowisko, w którym ja przebywam, to ottawskie, to i, i nie tylko, to wydaje mi się, że, że każdy z nas jest zadowolony. Nawet ci, którzy są zadowoleni i wracają do Polski, nie sądzę, żeby mówili źle o Kanadzie i o tym życiu, jakie tutaj mieliśmy.
Pani Liliano, książka została wydana w ubiegłym roku w Polsce.
Mhm.
Przez ten czas jeździ Pani do Polski promować swoją książkę, udziela Pani wywiadów, spotyka się Pani z dziennikarzami w telewizji, w radio, w prasie.
Tak.
Proszę mi powiedzieć, jaki jest odbiór tej książki wśród polskich czytelników?
Ta książka jest powieścią bardzo pozytywną. Ja się spotkałam z takimi zdaniami, że ludzie jak usłyszeli, że to jest książka o emigracji, to mieli obawy, że albo nie zrozumieją, albo to będzie ciężka jakaś taka sytuacja. Ta nasza emigracja ma zupełnie inne zabarwienie niż ta emigracja, którą, o której czytaliśmy w książkach. Ta książka moja jest bardzo pozytywna. Jest, przez to, że jest napisana właśnie w formie powieści, jest jedną wielką historią wyprawy w nowe życie. I w Polsce jest odbierana zdecydowanie zupełnie inaczej. Polacy po prostu czytają to z ciekawości, jak faktycznie ten proces emigracji i adaptacja w nowym świecie przebywała. I ponieważ właśnie jest napisana z takim optymizmem i, i z taką wiarą, to, to jest odebrana pozytywnie. Poza tym na pewno przez to, że jest dużo podróży, bo tam jest zawarte, są zawarte podróże, jakie tutaj od czasu, kiedy mogliśmy sobie już na to pozwolić, regularnie zwiedzaliśmy kraje, to na pewno ym, są odbierane też pozytywnie z tego względu, że ludzie razem ze mną oglądają ten świat. I właśnie ja miałam na celu to, żeby tak posadzić przy sobie czytelnika albo pociągnąć go za rękę i, i żeby on ze mną podróżował po tym nowym świecie. Natomiast tutaj w Kanadzie, na emigracji, nie tylko w Kanadzie, w Stanach i wydaje mi się w każdym innym kraju, jest odbierana inaczej, czyli w ten sposób, że ludzie, większość ludzi może się z tą książką utożsamić.
Każdy emigrant widzi w siebie, bo nasz, widzi siebie, bo nasze sytuacje były bardzo podobne, w wielu przypadkach nawet takie same. Także inaczej, ale, ale też pozytywnie.
Recenzje, które czytałam, właściwie wszystkie mówią o bardzo pięknym języku, którym pani pisze.
Dziękuję.
Bardzo plastyczny, bardzo ciekawy i piękny literacko. Proszę mi powiedzieć, czym pani książka różni się od innych książek o emigracji? Ale powiedzmy jeszcze, że książek o emigracji jest naprawdę niewiele, że pani weszła na, właściwie na tematykę, która nie jest popularna, że emigranci nie piszą książek.
Nie piszą. Ja słyszałam właśnie w Polsce, w Warszawie ostatnio jak byłam, to słyszałam, że jest trzydziestoletnia dziura w literaturze emigracyjnej.
Mhm.
I, I ja się z tym zgadzam, bo ja nie czytałam e, książki o emigracji, nie spotkałam się z żadną lat osiemdziesiątych. Słyszałam o książce, e, która wyszła, zdaje się, w Nowym Jorku przed laty, ale miała bardzo niepochlebne recenzje, także nie, nawet się nie trudziłam, żeby ją znaleźć. Także y, uważam, że te, takich książek nie ma, że, że faktycznie ta książka jest inna. Dlaczego jest przede wszystkim inna? Dlatego, że jest prawdziwa i szczera. Ja pisałam bez ogródek. Jak potrzebowałam się wypłakać, to się wypłakałam. Jak potrzebowałam pokazać swoją radość, to ją pokazywałam. Chciałam, zależało mi bardzo na tym, żeby, żeby każdy czytelnik mógł poczuć to, co ja czułam i mógł zobaczyć to, co ja widziałam. I, i do tego było właśnie potrzebnych trochę opisów, chociaż starałam się, żeby były krótkie i są krótkie, ale, ale opisy właśnie tak, tak mi powiedziano, że są plastyczne i ludzie e, dzięki temu mają tą możliwość zobaczenia tego innego świata i, i poczucia właśnie tych wszystkich przygód, które myśmy przeżyli.
Pani Liliano, zapowiadając pani rozmowę z panią w dzisiejszej audycji, powiedziałam, że jest pani autorką powieści, ale także blogerką.
Tak jest.
Blog pod tytułem Owoc decyzji. Widzę, że wszystko wokół książki się kręci.
Tak, ten blog był założony właśnie z myślą promowania książki. On był założony dwa lata temu, zanim książka została wydana. Został założony w momencie, jak ja książkę skończyłam, wysłałam manuskrypty do wydawnictw w Polsce i tak pomyślałam, okej, i co teraz? Nie mogłam, trudno mi było przejść z tego stanu, kiedy byłam zajęta przez trzy lata codziennego pisania książki, żeby, żeby nagle nie mieć nic, a ta książka ciągle mnie rajcowała. Także córka e, dała mi ten pomysł i, i zmobilizowała mnie, żebym założyła blog, twierdząc, że każdy autor ma swój blog. Mama, teraz są inne czasy, ty to musisz zrobić. W związku z tym wysłuchałam i razem z mężem e, założyliśmy właśnie blog i, I od tego czasu y, piszę na tym blogu właśnie przede wszystkim, żeby promować książkę, ale również, żeby, żeby czytelnicy, czy ci, którzy mnie już przeczytali, przeczytali, czy było warto, jak i potencjalni czytelnicy, żeby mieli możliwość poznania mnie jako autorki, a, a równocześnie bohaterów naszej książki.
Liliana Arkuszewska. Wystarczy wystukać w Google, w wyszukiwarce i materiałów o pani na pani temat jest bardzo dużo. Wywiady, recenzje, artykuły, rozmowy, blog. Domyślam się, że po wydaniu książki pani życie się absolutnie zmieniło.
Zmieniło się drastycznie, tak, zmieniło się. W ogóle ja mówię, że nawet samo zabranie się za pisanie, napisanie tej książki, to przestawiło mi życie do góry nogami o sto osiemdziesiąt stopni. Inne cele, inne spojrzenie na świat. Doszło trochę marzeń, także znowu trzeba się namęczyć, żeby te marzenia spełniać. Ale, ale zmieniło się drastycznie, to jest prawda.
Powiedziałam, że spotkałyśmy się telefonicznie we wtorek za sprawą Witka Lilienthala, dziennikarza gazety, gazety torontońskiej, który zadzwonił do mnie i powiedział: Bożena, jest taka dziewczyna, która napisała książkę, musisz koniecznie z nią porozmawiać.
Mhm.
Od wtorku minęło kilka dni. Książka już jest w Montrealu, w księgarni Quo Vadis. Czy planuje pani również promocję na przykład w Polskiej Bibliotece, w Konsulacie Generalnym R P? Czy już są jakieś rozmowy toczone?
Ja właśnie chciałam dodać, że jest również, czy będzie na dniach również w Bibliotece Polskiej w Montrealu.
Mhm.
Bo ja wysłałam te książki do księgarni i a rozmawiałam z panem Stefanem z Polskiej Biblioteki w Montrealu i on tam dwa egzemplarze, które posłałam, weźmie dla siebie do biblioteki.
Więc proszę Państwa, książka już jest w Montrealu. Kto, każdy, kto wyjeżdża do Polski na wakacje, może ją spokojnie kupić w Polsce, w polskich księgarniach.
Mhm.
Ale zanim y, Państwo zakupicie książkę, warto zajrzeć na blog Owoc Decyzji, wyszukać y, Lilianę Arkuszewską w internecie, poczytać, a potem na pewno zakupić książkę. Pani Liliano, czego można Pani życzyć na następne kilka, następne kilka miesięcy?
Weny, proszę mi życzyć weny. No oczywiście bardzo mi zależy na tym, żeby książka się sprzedawała, także zależy mi na tym, żeby się podobała, ale ponieważ zaczęłam pisać drugi tom, to potrzebuję weny <laughs> właśnie.
O!
Potrzebuję znowu przenieść się z tego świata promocji i, i, i ciągłych rozmów z ludźmi, z dziennikarzami, z czytelnikami. Teraz ten od, odfrunąć trochę od tego realnego świata i przenieść się w strony drugiego tomu.
Czyli to będzie dalszy ciąg?
Będzie dalszy ciąg.
Znakomicie. Pani Liliano, pięknie dziękuję za rozmowę naszą na razie przez telefon.
Ja również.
Jeśli Pani tylko pojawi się w Montrealu, zapraszam do studia. Wtedy porozmawiamy, może nie o drugim tomie jeszcze, ale o takich niuansach z tej książki, którą Pani już wydała.
Dziękuję bardzo. Mhm.
Ale zanim nasza rozmowa, wcześniej jeszcze dla Pani specjalnie piosenka w wykonaniu emigranta w drugim pokoleniu. Pisarz, piosenkarz, poeta kanadyjski, urodzony w Montrealu.
Aha.
Mama pochodziła z, z Litwy, ojciec z Polski.
O.
Domyśla Pani się już, o kim mówię?
Nie.
Leonard Cohen.
Cohen, no mój ulubiony piosenkarz.
Ja wiem, dlatego specjalnie dla Pani przygotowałam piosenkę pod tytułem Dance Me to the End of Love.
Mhm.
Leonard Cohen, jak już powiedziałam, urodził się w Montrealu, ale pochodzi w drugim pokoleniu, jest emigrantem. Więc jeszcze raz pięknie dziękuję dla Państwa i dla Pani Leonard Cohen. Dobranoc.
Dziękuję bardzo, pani Bożeno.
Proszę posłuchać jeszcze.
Tak jest, będę.